No, Olek ma ładną rybkę. Czekam, aż się zmęczy trochę. Wyżej. Podnieś sobie wędkę. A zobaczymy, co to. Może podpięta być. O, do góry, do góry. Wolno bardzo płynie. Nie przypomina to karpia. Jak, Olek?
Fajnie.
Fajnie. Fajna duża rybka jakaś jest, nie?
No pewnie karp.
No nie, to nie jest karp.
A co?
Karp to by szybki odjazd zrobił. Ona sobie delikatnie.
A może leszcz jakiś duży?
Posuń troszeczkę sobie tyczkę do przodu może.
Nie, nie.
Jeszcze masz z tyłu dużo miejsca jej.
No dobra.
I do góry staraj się podnosić. No, podnosisz, dobra. O, idzie, idzie daleko. No, zobaczymy. Niech ręka boli cię dzisiaj.
No. Jak to nie karp, albo leszcz, albo szczupak. Może leszcz duży, albo nie wiadomo co jest.
No, fajna rybka.
Oliwa.
Trzymaj. Zobacz, jak pojechała fajnie.
O. Co to jest?
Żeby aby w zaczep nie weszło, bo to jest tyle zaczepów.
Lepiej trzeba mieć podbierak już.
O, odjeżdża.
O, ale się tak guma rozciągasz, mi ręce bolą.
Powoli.
Ale muszę ją wyłożyć.
Powoli. Nie musisz tyczki cofać do tyłu.
Nie cofam tylko.
Nie cofaj. Do przodu wysuń trochę.
Nie wiem. Dobra. Już się zmęczyłem.
No, już się męczy. Zobaczymy, co jest.
Męczę się powoli.
Patrz, jak jedzie.
Nie wiem, może... Nie. A nie wiadomo, co to jest.
No nie wiadomo, ale chciałeś dzisiaj nagrać bonusa dobrego, no to myślę, że już masz bonusa fajnego.
Coś?
Pytanie, czy to nie jest ryba podpięta, bo wolno pływa.
Nie wiadomo, co to jest.
Ale na karpia mi to nie wygląda.
Mi wygląda na szczupak jakiś.
Może być to jakiś wielki lin.
Albo szczupak, bo jak szczupak jest głodny, no to wszystko zje. To co ma. Ciężko się uciągnie.
Daj, daj ciągnę.
Trzymaj sobie. Ja ci nic nie pomagam.
Lepiej tam.
Tylko jak będziesz długo ją ciągnął, to wejdzie w zaczep.
Się wiem. Ale ja biorę ją tam specjalnie, bo ja nie chcę już zacząć.
Zacznij brać na rolki do tyłu sobie.
Nie wiem, czy wezmę, bo mi tak ręce.
Zacznij brać na rolki z tyłu. Czy jeszcze chcesz trochę poczekać?
Nie. Nie.
Dobra, dwa elementy. Tu wypinaj sobie.
Tu?
Tak. Na spokojnie.
Nie wiem.
Masz ją?
Aha. Mam, czuję opór jej. Jesteś. Może. Żeby to był albo duży karp, albo jakiś bardzo duży leszcz, albo szczupak. Bo to idzie aż tam.
Powoli. Staraj się do góry troszkę. O, jedzie ładnie.
Ciekawe, co to jest.
No, jeszcze się nie pokazało. Zaraz się może pokaże. No.
Dobra, żeby się pokazała.
To jest chyba najpiękniejsze, co?
No. Jedno jest najgorsze, że mnie ręce bolą.
Zobacz, jak się... No i dobrze. Biceps musi pracować. Widzisz, ryba się...
No jak ta ryba się nie męczy? Przecież to jest niemożliwe.
Widzisz? Powoli. O.
Tak ja się dziwię bardzo, że ryba nie męczy.
O, niżej opuść wędkę troszkę. Zaczyna się męczyć. Jeszcze nie. Powoli. Tylko nie ciągnij.
Nie, ja tylko do góry. Ona se sama tu przyjdzie. Ona już idzie powoli. Już ryby będzie wyciągnięta. O, jak mi ręka. Nie wiem, czy ja wytrzymam.
Wysuń tyczkę do góry bardziej. Bo z tyłu masz miejsca dużo. O tak.
Jak tą rybę będziemy ciągnąć 10 minut, to są jakieś jaja.
No, tak się ciągnie nieraz.
Jak nie dłużej można ciągnąć. Zależy, jaka jest ryba silna i
Wyprostuj sobie. Możesz wstać sobie.
w ogóle jaki gatunek ryb.